Dzień dobry. Nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na kanale Wici. Proszę Państwa, tradycyjnie, jak zawsze, przypominam, ruch biało-czerwonej wstążeczki. Nośmy ją, nośmy ją z godnością, nośmy ją z głową podniesioną, nośmy ją przypiętą tutaj na piersi yy, i pokażmy, pokażmy, że jesteśmy solą tej ziemi, że my jesteśmy tu, że to jest nasza ziemia i że to my tu decydujemy, a nikt, nikt inny nie ma do tego prawa. I proszę Państwa, jeszcze jedno w ramach takiej małej autoreklamy. Ta książka, a jednak jest spisek. Napisałam ją, napisałam ją dla Państwa. Ja już tutaj mówiłam, że jest to taki zbiór różnych wydarzeń, które miały na miejsce na przestrzeni ostatnich stu lat. To były wydarzenia polityczne, społeczne, gospodarcze, militarne, a które w sposób dosłowny pokazują, w jaki sposób funkcjonuje ten świat i dokąd zmierzamy jako ludzkość. Również pokazuję w tej książce przykłady destrukcji konkretnych państw, na przykładzie chociażby Hiszpanii czy, czy naszego sąsiada Ukrainy. Także, proszę Państwa, warto, warto się zapoznać z tą książką, warto ją przeczytać po to, aby wiedzieć, w jaki sposób poruszać się po meandrach tych kłamstw serwowanych nam z tych kwadratowych ekranów i aby potrafić rozróżnić prawdę od, prawdę od kłamstwa. I proszę Państwa, też druga książka, druga książka Gary'ego Allena, napisana pięćdziesiąt lat temu, w której on mówi nam, już wówczas mówi nam, uważajcie, bo może nadejść kiedyś ten dzień, bo ci ludzie coś szykują. I proszę Państwa, to właśnie w tej chwili nadchodzi. To się właśnie w tej chwili dzieje. To jest nasza rzeczywistość. To, co w tych dwóch książkach piszę ja i pisze Gary Allen, to jest nasza rzeczywistość. A właśnie, a to nie jest spisek, tylko to jest rzeczywistość. I właśnie dzisiaj, dzisiaj właśnie na temat, będę mówiła na temat Libii. Też poruszam temat Libii właśnie w tej książce. To jest też przykład destrukcji jedno, jednego z państw. Także, proszę Państwa, Libia. Libia dzisiaj jest ogarnięta protestami. Wzburzenie tych zwaśnionych przywódców Libii spowodowały protesty Libijczyków, który, którzy w piątek zaatakowali budynek parlamentu w wschodniej części kraju, w mieście Tobruku.
Zorganizowali również największą od lat demonstrację w stolicy, w Trypolisie, który jest na zachodzie, na zachodzie kraju. Protesty te również objęły wiele innych miast, dużych i małych miast w całym, w całym kraju. Jak podają miejscowe źródła, w piątek w mieście Tobruk protestujący oskarżyli parlament o zdradę stanu, kradzież publicznych pieniędzy, żądając jego rozwiązania, zresztą żądając rozwiązania wszystkich organów publicznych oraz przyspieszenia wyborów prezydenckich i wyborów parlamentarnych. Włamali się do gmachu tej instytucji, do parlamentu i podpalili ją. Ochroniarze, usiłując uniemożliwić tłumowi wdarcie się do wnętrza budynku, strzelali do demonstrantów, strzelali im w nogi, oczywiście wielu poranili, chociaż to nie powstrzymało Libijczyków przed osiągnięciem swojego celu. Jak podają protestujący, ponoć dopuszczali się aktów wandalizmu, paląc opony w pobliżu budynków i także plądrując ten budynek i paląc oficjalne dokumenty. Tego samego dnia też w stolicy, w Trypolisie, zorganizowano, jak już mówiłam, największą demonstrację, w której zebrały się tysiące ludzi. Protestowali oni przeciwko pogarszającym się warunkom ich życia, częstym przerwom w, dostanie, w dostawie prądu, krytykowali frakcje zbrojne, które stacjonują w tym, w tym kraju, a także siły polityczne, co również domagano się tam, również domagano się szybkich wyborów, przyspieszonych wyborów, a jak powiedział jeden z protestujących, student nauk ścisłych, powiedział, że on protestuje przeciwko wszystkim urzędnikom, którzy doprowadzili ten kraj do nędzy, doprowadzili ten kraj do ruiny, do piekła. Powiedział, że Libia jest krajem produkującym ropę, który codziennie ma przerwy w dostawie prądu i to jest po prostu niezrozumiałe dla Libijczyków i niepojęte. A oznacza to tylko i wyłącznie, że krajem rządzą skorumpowani ludzie, którzy nie powinni być przy władzy. I trudno tutaj mu odmówić racji. W każdym razie w mieście rodzinnym przewodniczącego parlamentu Aguli Saleha dziesiątki mieszkańców domagało się rozwiązania wszystkich, wszystkich rządów w tym kraju, także organów publicznych, co się po prostu powtarza. Wszędzie krzyczano to samo.
نوض كانك حي وصلنا بالضي.
A jak podaje P A P, A P, przepraszam, w marszu do, do marszu przyłączyło się tysiące Libijczyków z uwagi na obecną fatalną sytuację polityczną. Także w tych protestach domagano się ograniczenia stanu wyjąt-, ogłoszenia, przepraszam, stanu wyjątkowego, jak już przed chwileczką powiedziałam, rozwiązaniu kryzysu energetycznego, a między innymi chcą również wyprowadzenia z całego kraju wszystkich najemników i wszystkich obcych sił. Podczas tych marszów protestujący skandowali hasła typu mamy dość, obalić rządy, chcemy elektryczności, a także nie dla policji i krzyczeli chcemy naszej policji i naszego wojska. Demonstracji na, demonstracji na ulicach kilku miast musieli niejednokrotnie ścierać się z uzbrojonymi siłami rządowymi. I tak właściwie co się dzieje w Libii? Libię ogarnęły te zamieszki dokładnie dzień po tym, jak przedstawiciele rywalizujących ze sobą władz krajowych, jedni z siedzibą w Tobruku, w Tobruku na wschodzie kraju, a drudzy w Trypolisie na zachodzie kraju, właśnie te dwie frakcje nie osiągnęły porozumienia podczas prowadzonych przez O N Z w Genewie rozmów w sprawie nowych wyborów, które miały, mają się odbyć w tym kraju. Tak właściwie to od powstania, tego powstania w dwa tysiące jedenastym roku, wspieranego przez nie mniej, nie więcej, tylko przez NATO, które doprowadziło do śmierci Muammara Kaddafiego, Libia od tamtego czasu jest pogrążona w chaosie. W Libii wprowadzana jest ta demokracja, są wprowadzane od tamtego czasu wartości świata zachodniego, które tak naprawdę doprowadziły ten kraj do, no, do właśnie do takiego stanu, jak dziś możemy zobaczyć. Stanu ubóstwa, chaosu i dzisiejszych protestów. Ale idąc dalej, w dwa tysiące czternastym roku kraj został podzielony na dwie zwalczające się frakcje, tą wschodnią i zachodnią, jedną w Trypolisie, drugą w Tobruku.
Administrację na wschodzie wspiera dowódca wojskowy Khalifa Haftar, a podczas gdy administracja wspierana przez O N Z ma swoją siedzibę w stolicy kraju w Trypolisie. Przez ten cały czas od śmierci Kaddafiego kraj nieustannie jest nękany przez wewnętrzne konflikty. W roku dwa tysiące dwudziestym rozpoczął się taki protest, proces pokojowy, który miał na celu ponownie zjednoczyć kraj, jednak ten tymczasowy rząd jedności zainstalowany w zesz-, w zeszłym roku, który zobowiązał się do rozwiąz-, do rozwiązania problemów, chociaż doprowadził do niektó-, niektórych kontraktów na pracę w kilku elektrowniach, to tak naprawdę żadna z nich jeszcze nie została uruchomiona, a spory polityczne umo-, umo-, uniemożliwiły dalsze prace, em, przy tych kontraktach. Natomiast frakcje wschodnie, jakby na to nie patrzeć, zablokowały instalacje na, na, e, naftowe, w tym, sam, tym samym zmniejszając dostawy paliwa do głównych elektrowni. E, przez te lata wojen, chaosu politycznego, sektor energii elektrycznej w Libii zos-, w Libii został mocno osłabiony, e, wstrzymując inwestu-, inwestycje, uniemożliwiając, e, prace konserwacyjne, a czasem niejednokrotnie niszcząc infraktu-, infrastrukturę. Po nieudanych wyborach parlamentarnych i prezydenckich dwudziestego czwartego grudnia parlament Wschodni zadecydował, że mandat rządu Jedności Narodowej Abdula Debibacha wygasł i dziesiątego lutego wyznaczył na jego miejsce Fatih Bach-, Bachashe. Debibach jednak odmawia zabez-, zrzeczenia się władzy, uznając, że tylko jego gabinet ma uprawnienia do przygotowania kolejnych wyborów. Polityk twierdzi, że odda władzę tylko i wyłącznie legalnemu rządowi. Jak widać, ta wprowadzona zachodnia demokracja nie wyszła Libijczykom na zdrowie. Podzielony kraj, bieda, brak energii, brak chleba, wysokie ceny. To jest to, z czym się borykają Libijczycy na każdego dnia. I to jest to, co niosą za sobą zachodnie wartości. W każdym razie, w kontekście tego, co dopiero zakończonego szczytu NATO w Madrycie, dobrze by było, gdyby ci decydenci rozliczyli, te, rozliczyli się z tych swoich ostatnich siedemdziesięciu lat, z tych siedemdziesięciu lat tej swojej działalności. I w każdym razie zmiana karty atlantyckiej na nową kartę atlantycką i to nowe globalne NATO nie wymaże przeszłości tej organizacji. Ale to jeszcze nie koniec. Nie tak dawno podczas jednego ze spotkań mówiłam na temat Libii i na temat Kaddafiego. I tak naprawdę z przyjemnością zauważyłam, że większość z Państwa dobrze zna historię tego, tego kraju. Tak też to, co za chwileczkę powiem, to jest taki przepiękny W tak przepiękny sposób obrazuje nam system, jak działa ten, ten system. W każdym razie, według libijskiej agencji prasowej ambasador U S A ujawnił szczegóły międzynarodowej inicjatywy zarządzania libijskimi dochodami uzyskanymi z ropy naftowej. To znaczy, że Libijczycy nie będą decydować, co, co będą, na co będą przeznaczane dochody uzyskane ze sprzedanej ropy. Tylko będzie zajmował się tym taki specjalnie powołany, powołany do tego administrator. Ale po kolei. Otóż dwudziestego dziewiątego czerwca tego roku na konferencji prasowej w Trypolicie, w Trypolisie ambasador Stanów Zjednoczonych i zarazem specjalny wysłannik do Libii Richard Norland ujawnił specjalne szczegóły inicjatywy, którą nazwał Mustafid. Powiedział, że podczas konferencji, która miała miejsce w Berlinie, ekonomiczna grupa robocza, w której skład, w skład której wchodzą Unia Europejska, O N Z, Stany Zjednoczone, Republika Arabska Egiptu, zdecydowała o utworzeniu właśnie tej inicjatywy Mustafid, a na rezultaty której władze libijskie nie mają żadnego wpływu. Norland wezwał władze, te władze odpowiedzialne za ograniczenie wydobycia ropy, to jest strona przeciwna Waszyngtonowi, aby dano szansę tej idei gospodarowania z zasobami, zasobami ropy tego kraju, tak aby można było osiągnąć taką jakąś logiczną dystrybucję tych zasobów. Głównym celem tej inicjatywy jest zapewnienie niezbędnych funduszy na podstawowe sprawy, takimi jakimi są emerytury, dodatkowe edukacje, dotacje na edukację, zdrowie i inne sektory. Tak aby te kwoty pozyskane ze sprzedaży, ze sprzedaży ropy naftowej były przeznaczane tylko i wyłącznie na te cele i ma być to robione za pośrednictwem takiego komitetu, który będzie monitorował przepływ tych funduszy i sposób ich wydatkowania oraz będzie pilnował, aby one nie były, aby one były wydawane naprawdę we właściwy sposób. Ja już to naprawdę widzę. Dokładnie widzę tą kontrolę, ale dobrze. W każdym razie wskazał, ambasador wskazał, że inicjatywa ta pojawiła się po wielu skargach obywateli na nierówność i na niesprawiedliwy podział, podział bogactwa naftowego oraz jego że, nie, że odbywa się niewłaściwe wykorzystanie tych bogactw. Zapewne, jak zwykle bywa w takich wypadkach, skarżyła się właśnie ta odpowiednia strona, ta strona, która popiera O N Z i zachodni globalizm. Dodał w każdym razie, ambasador dodał, że jest ważne, aby w tej inicjatywie, bra-, inicjatywie brali udział wszyscy, to znaczy U S A, Unia Europejska i tak dalej, O N Z i tak dalej, i tak dalej. I chcą również, aby jak najszybciej doprowadzić do realizacji tej inicjatywy. Wydaje się, że tą libijską ropą kosztem Libijczyków chcą w pewnym stopniu załagodzić kryzys paliwowy, który stoi już w naszych drzwiach. Libijczycy w każdym razie doprowadzeni do ostateczności wyszli na ulicę i chcą, aby obcy zostawili ich w spokoju. Chcą sami rządzić w swoim kraju. I tym razem chyba się nie uspokoją. Pytanie, co teraz zrobi Waszyngton i Bruksela? Aczkolwiek odpowiedź sama ściśnie się na usta, ale lepiej będzie chyba, e, gdy poczekamy na rozwój sytuacji. Ja na dzisiaj podziękuję pan, Państwu za wysłuchanie, za wysłuchanie, e, tego, co miałam do powiedzenia, tego, co się dzieje w Libii. Jeszcze raz przypominam o ruchu Biało-Czerwonej Wstążeczki i zapraszam do przeczytania tych dwóch książek. Naprawdę warto zapoznać się z tymi dwoma pozycjami. Dziękuję i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.